Paweł Kopciuch jest usamodzielniającym się wychowankiem Kolejowego Domu Dziecka. Posłuchajmy, z jakimi boryka się kłopotami.
W ostatnim programie przedstawiliśmy Państwu rozmowę z dyrektorem Kolejowego Domu Dziecka, panem Przemysławem Ptaszykiem. Dzisiaj koło mnie siedzi wychowanek tego domu, Paweł Kopciuch. Paweł, jak długo jesteś wychowankiem tego domu?
Kiedy przybyłem do domu dziecka, miałem 7 lat. Dom dziecka jest moim domem od 13 lat. Niewiele pamiętam miasto, w którym się urodziłem i spędziłem pierwsze lata swego życia. Jednak w miarę upływu lat pogodziłem się ze swoją sytuacją. Dom dziecka jest moim domem. Wiele zawdzięczam ludziom, którzy pracowali i pracują na rzecz tego domu.
Masz obecnie 20 lat. Co robisz obecnie?
Obecnie uczę się w szkole zawodowej. Praktyczną naukę pobieram w GES Wolsztyn.
W jakim zawodzie się uczysz?
Specjalność piekarz.
Czy po skończeniu szkoły zawodowej masz zamiar usamodzielnić się?
Nie mam zamiaru usamodzielniać się, gdyż na te czasy jest to niemożliwe.
A co masz zamiar robić?
Mam zamiar uczyć się w technikum spożywczym w Poznaniu.
Mówisz, że jest to niemożliwe, czyli przypuszczam, że nie tylko chęć podwyższania swoich kwalifikacji jest głównym bodźcem do tego, że masz zamiar dalej się uczyć. Co jeszcze to powoduje?
Przyczyną jest to, aby uciec od tego, aby uciec od usamodzielnienia się z domu dziecka.
Dlaczego nie chcesz się usamodzielniać?
Nie chcę się usamodzielniać z tego względu, że trudna sytuacja nie pozwala mi na to.
To znaczy, przybliż może nam te problemy. Czy tu chodzi o sprawy związane z domem, czy raczej może z sytuacją gospodarczą Polski?
No raczej z sytuacją. Otóż mam książeczkę mieszkaniową i o mieszkaniu z sumą 1 miliona złotych.
Z jaką sumą pieniędzy?
Otóż o mieszkaniu spółdzielczym nie mogę marzyć, ponieważ jest to niemożliwe, dlatego że każdy wie, ile trzeba zgromadzić pieniędzy na to, żeby otrzymać takie mieszkanie. Od 3 lat wyprawki wychowankowie nie otrzymują, zmieniły się przepisy, ale obecnie Na ten rok dostanę około 12 milionów, to znaczy zamiast wyprawki, to znaczy 300% średniej płacy.
To znaczy zamiast wyprawki, tak?
Jest to chyba niewiele, gdyż trzeba się dorabiać od poduszki i od kołdry.
Aż po cały sprzęt.
Tak.
Wiadomo, że z mieszkaniem są zawsze kłopoty. Zresztą wszyscy Polacy mają chyba podobne problemy. Czy wydaje ci się na dzień dzisiejszy, że jesteś dobrze przygotowany do życia dorosłego?
Dzięki moim znajomościom i chęciom już od trzeciej klasy zatrudniałem się w wolnym czasie u ogrodników.
Oczywiście od trzeciej klasy szkoły podstawowej.
Tak. I dzięki temu u ogrodników i znajomych potrzebujących kogoś do pracy i do pomocy, i dzięki temu za zarobione pieniądze kupowałem sobie, kompletowałem najpotrzebniejsze rzeczy na wyprawkę, już na przyszłość.
Jakie masz plany na najbliższe lata?
Po skończeniu nauki w technikum spożywczym chciałbym powrócić do macierzystego zakładu pracy, czyli do GS-u Wolsztyn.
Czy uważasz, że masz szansę zatrudnienia się tam?
Mam nadzieję, że dzięki ludziom dobrej woli zostanę przyjęty.
Pamiętasz swoich starszych kolegów i koleżanki, które usamodzielniały się wcześniej? Czy według ciebie ich start w życie dorosłe był łatwiejszy niż twój?
Wiele osób opuszczało dom dziecka, jak ja dorastałem. Różnie potoczyły się ich losy. Tu w Wolsztynie mieszka kilka naszych wychowanków. Ich start był podobny do mojego. Rzadko który wychowanek może liczyć na pomoc rodziców. Zwykle zdani jesteśmy sami na siebie. Dla niektórych spotkanie z rzeczywistością jest szokiem. Popadają w bezradność złe towarzystwa. Są jednak tacy, którzy stworzyli szczęśliwe ognisko rodzinne i mile wspominają dom dziecka. Korzystając z okazji, chciałbym życzyć dalszego udanego życia Ewie, Romanowi, Joli, Heńkowi, Stasi, a tym, którzy błądzą, powiedzieć, że nigdy nie jest za późno.
Dziękujemy bardzo za rozmowę i tobie również życzymy spełnienia wszystkich najskrytszych marzeń.
Dziękuję.